Do 7 maja w Urzędzie Miasta i Gminy w Myśliborzu wyłożony jest do publicznego wglądu studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Myślibórz. Może w dwóch, trzech zdaniach, co to jest takiego studium, co ono określa i co wyznacza?
Studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego określa przyszłą politykę przestrzenną gminy, na których terenach gmina zamierza inwestować, jakie inwestycje będzie poczyniać, w którym kierunku pójdzie rozwój na przykład stref mieszkaniowych, a w którym kierunku rozwój stref przemysłowych. To jest związane właśnie z tą przyszłą polityką. Nie jest to akt prawa miejscowego, czyli on nie określa, gdzie jest działka budowlana, gdzie jest działka pod na przykład tylko i wyłącznie stricte rolna. Określa przyszły rozwój, kierunek, przyszły rozwój, taka polityka przestrzenna na lata.
Jeżeli chodzi o nasze miasto, możemy tu na przykład powiedzieć, w którym kierunku albo gdzie za kilka lat zgodnie z tym projektem studium będą nowe osiedla mieszkaniowe lub zakłady pracy.
W studium uwarunkowań jest poczyniona zmiana, na przykład ulica Jabłonkowa i ta cała zabudowa, która w tym kierunku idzie, czyli tam strefa ulicy Jabłonkowej, już w nowym studium jest wpisana jako nie proponowana, tylko jako już niemalże istniejąca i to są tereny, które będą w przyszłości na przykład są planowane jako ten rozwój tej strefy mieszkaniowej. Podobnie na przykład strefa mieszkaniowa jest wyznaczona przy drodze prowadzącej do Golenic. Po prawej stronie tam jest również taki większy ośrodek strefy mieszkaniowej, ale to zapraszamy, nie możemy tutaj mówić może o szczegółach, zapraszamy na dyskusję publiczną z projektantem, która odbędzie się 22 kwietnia tego miesiąca o godzinie 10. W Urzędzie Stanu, w dużej sali Urzędu Stanu Cywilnego. Tam projektant studium będzie mówił dokładnie o wszystkich rozwiązaniach przyjętych w projekcie i jeżeli ktoś będzie miał uwagi, będzie mógł je wnieść do protokołu i one później zostaną ustnie lub pisemnie i zostaną później przez projektanta uwzględnione i będą brane pod uwagę już w tym końcowym dokumencie, który zostanie przedłożony Radzie Miejskiej pod głosowanie, ponieważ zgodnie z ustawą Rada Miejska musi przyjąć taki dokument, żeby on wszedł w życie.
Czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany, cały czas zapraszamy do Urzędu Miasta i Gminy. Tutaj jest do wglądu wyłożony projekt, ja podkreślam projekt studium, 22 kwietnia spotkanie z projektantem. Czy rzeczywiście te sugestie mieszkańców tutaj mają bardzo istotną rolę? Oni mogą się poczuć współgospodarzami terenu?
Tak, każda osoba mogła już jeszcze przed podjęciem uchwały o przystąpieniu do zmiany studium i my również teraz, w tym momencie, za tydzień, za 2 miesiące, za rok gmina prowadzi taki rejestr uwag i wniosków, bo teraz przed przystąpieniem do zmiany były zbierane wnioski do zmiany studium. I te wnioski przed jeszcze przystąpieniem do jakichkolwiek prac planistycznych zostały przekazane projektantowi i on wszystkie...
Czyli to nie jest, przepraszam, to nie jest tak, że ten projekt powstał ad hoc z głowy według jakiejś tam wizji jednego projektanta, to na to się złożyło po prostu na ten projekt właśnie sugestie, uwagi mieszkańców, tak?
Tak, sugestie uwagi mieszkańców, sugestie i uwagi burmistrza, pracowników urzędu, radnych i przede wszystkim sugestie i opinie, wnioski, uzgodnienia jednostek uzgadniających. Taki projekt to nie jest tylko gestia projektanta i tutaj my możemy coś projektantowi nakazać. Nie. Taki projekt musi przejść przez szereg uzgodnień, opinii różnych jednostek. Najważniejsza jednostka to jest Urząd Wojewódzki. Musi tutaj będzie sprawdzane i już zostało sprawdzone przede wszystkim, czy taki projekt jest zgodny z planem zagospodarowania przestrzennego województwa. To jest taki najważniejszy punkt i bez tego nie wyjdziemy, czyli nie możemy sobie
Być w sprzeczności ze strategią.
tak, być w sprzeczności ze strategią całego województwa. Również inne jednostki, jak Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska. Wiadomo, że nasza gmina akurat tutaj jest w takim położeniu, że mamy bardzo dużo stref chronionych różnego rodzaju, czyli mamy i obszar chronionego krajobrazu, i mamy obszary Natura 2000 i dlatego RDOŚ, Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska może nam narzucić i wymagać od nas, że po prostu wszystkie te nasze uzgodnienia, cały ten dokument musi być zgodny ze wszelkimi rozporządzeniami na temat obszarów chronionego krajobrazu i ze wszystkimi normami, jeżeli chodzi o ochronę środowiska.
Ja tylko powiem, że oprócz projektu Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Gminy Myślibórz jest również gotowa prognoza oddziaływania na środowisko. No, bardzo ciekawa rzecz. Między innymi widziałem osobiście tam taką wielką mapę, która tam dokumentuje przeloty ptactwa. Także nawet tego typu rzeczy są brane pod uwagę. Tu ornitolog, fachowcy przez jakiś tam okres czasu dosyć długo, chyba nawet Poznawali
Zaczynając od przylotów wiosennych, kończąc na odlotach jesiennych, badali ptaki i kierunki ich przelotów, ale też tak, wysokość, ale też kierunki nie tylko tych przylotów jesiennych i wiosennych, ale również kierunki, w których ptaki podróżują na żerowiska.
i wysokość nawet, na jakiej wysokości.
Podróżują. <laughs> Przelatują na żerowiska, ale również też tam, gdzie gniazdują, gdzie mają swoje siedliska.
Przelatują, udają się.
Także ornitolodzy mieli duży orzech do zgryzienia, ponieważ na terenie całej gminy musieli całą awifaunę przebadać.
Awifauna, bardzo mądre słowo, ale przy okazji ja tylko widziałem tę mapę, rzeczywiście tam są rozrysowane strzałkami, kolorami, symbolami różnymi trasy przelotów i na przykład ten główny punkt żerowiska to tak generalnie te wszystkie strzałki to w jedno miejsce tak dokładnie.
No tak, kiedyś się mówiło, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Dzisiaj możemy powiedzieć, że na terenie Myśliborza, na terenie gminy Myślibórz dla ptaków, no to wszystkie drogi prowadzą do dalszego.
Tak, na składowisko odpadów, ale to rzeczywiście to wszędzie, to nie tylko w naszej gminie. Ptactwo poszukuje pożywienia na tego typu obiektach i terenach, ale z kolei innym kolorem strzałki, jeśli chodzi o noclegi, to właśnie w stronę Myśliborza, taka noclegownia.
Tak, tak, tak. Noclegownia, ale gatunków krukowatych.
Tak, tak.
Gatunków krukowatych.
No rzeczywiście także, jak widać również przy okazji tego studium uwarunkowań projektu można dowiedzieć się wiele, wiele ciekawych rzeczy. Tym bardziej zapraszamy na spotkanie, które odbędzie się, przypomnę, 22 kwietnia w Urzędzie Stanu Cywilnego o godzinie 10. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.